Siema, z tej strony Fikus. Jestem z nami.
No, jestem.
Jest to nowy odcinek z nowej serii, z nowej gry. Ta gra wyszła wczoraj.
Tak.
Nazywa się Detroit Become Tomasz.
Nie, tak serio to ja po długim, nie wiem jakim czasie wracam do gry młodości XD. I się bardzo zmieniło, jest jakaś fabuła w tej grze. Nie wiedziałem, że serio jest jakaś fabułka, nie?
Ja to przeskipowałem sobie.
Aha, no to u mnie nie wiem, będzie. Ale nie, u ciebie on to powinien dalej mówić.
To się... Przeskipowałem to za pierwszym razem. Tego czegoś nie widzę. Nie widziałem jeszcze.
A teraz nie masz?
I zróbcie bydlakom niemiłą
No, teraz mam.
Aha.
niespodziankę.
Jeszcze nie.
Dobra, to nie wiem, o co chodzi, bo jakaś hakerka, my się przebieramy za enemy.
Daj suba.
No, to też mogło być. I w sumie dzięki za też. Bo to też fajnie wtedy, nie? Dobra.
Ale ta gra wygląda fajnie w sumie.
No jesteśmy w strojach enemy.
To jest w ogóle nasz teammate. Chyba gramy solo.
Tak. Dobra. Ja mam nick dziwny, ale się zmieni po tygodniu. Sądzę. Czekaj, bo tu na cicho nie ma.
Jest jakiś gościu.
Masz tłumik?
Nie. Chyba że taki spejda.
<laughs> Hej, ja mam. Dobra, nieważne. I tam coś czerwonego świeci.
Snajper.
Ej, to było na cicho do zrobienia, nie musimy się już chować. Cześć.
O.
Dobra, jebać.
Kurwa, najdzik.
Coś wyjebano.
A, bez sensu to zrobiłem.
Czerwone światło mnie denerwuje.
Ten snajper chyba jak ciul, co?
Jakaś przykrywka? Nie wiem, ja tam tego raczej się nie zagłębiam.
Wow.
Ja to tak przez widzów chcę to.
Ty, zabili mnie normalnie, nie? Kilometra.
Co ty?
To dobra.
Ja cię nie mogę. No nie, możesz się sam podnieść niby, ale ja też ginę.
Fuck.
<laughs>
Można było to jednak po cichu. Ale mi heada zapierdolił, widzieliście to, widzowie? Jakie cheaterzy?
Po cichu?
Odrodzisz się w punkcie.
Nie wiem, czy się już odrodzić, bo... O.
Jak?
Odrodziłem się monetką. To są monetki takie pay to winowskie.
Ja mam się kurwa odrodzić do chuja.
Co?
Ja mam się odrodzić do chuja.
No ja się odrodziłem, bo użyłem tych monetek, a nie wiem, czy ty w ogóle masz te monetki. Ale ja muszę dobiec do punktu.
Czekaj, ja odrodzę się przy najbliższym punkcie kontrolnym, zajebiście.
On jest tam. Laguje mi ten pasek sprintu na dole, nie wiem czemu. Nie wiem, ale nice też jest to, że oni bardzo mocno biją, nie?
Że nasz teammate awczy.
To jest misja fabularna, nie? Czemu ona jest taki poziom trudności? A ja się trafić nie mogę.
Jeszcze pierwsza.
Ty masz widok z pierwszej osoby, nie?
Nie.
To jaki?
Za pleców.
LOL. Dobrze, bo mam wylew.
Ale tu też pokazuje, że nie trafisz.
Aha. A chamstwo. Co jest to czerwone? Mam wrażenie, że jakieś działko.
Snajper.
Skoro jest to działko, to mnie rozwali, nie?
Kurwa, ty masz tu 10 obok siebie, nie? Zobaczcie.
Jestem powalony.
No snajper. To jeszcze najdzik się robi.
Co mam teraz zrobić, przepraszam najmocniej.
Że to chyba...
Aha. Na shifcie się wstaje. Dobra, mam jeszcze ten. Czemu tu jest spawn teraz? Ej, ja w tą grę nie grałem.
O, snajper się obudził. Teammate.
Mam teammate'a?
No, już żywego.
Ktoś wbił bez kitu.
Nie wiem, cały czas mieliśmy go niby. To nie wiem, co robi.
Nie, mi się wydaje, że ktoś dołączył, bo na początku nie było, chyba że go nie wczytało.
A no, nie było go na początku. Ale na lobby był.
I'm dying.
Plecy masz.
Nie chcę zużywać tyle tych monetek, no one kosztują. No, okej.
I o to chodzi w tej grze, widzowie. Chodzicie, napierdalacie jak z nami z kałacha.
No ta, tylko że ammo nie mam. Czekaj, jakim się brało pa? Mogę sobie wziąć ammo, odnowić. To są klasy. Te. Czaisz? Nie no, sorry, że taki wylew, upośledzenie.
No i są podświetleni na czerwono.
Ale czemu tak jest w tej grze? Po pierwsze, ta gra w ogóle wygląda zupełnie inaczej, chodzi mi też wizualnie niż kiedyś. Po drugie, to czemu te misje są takie trudne?
Bo wizualnie tak gra fajnie wygląda.
W ogóle jak widzisz u mnie regenerację HP, nie?
Quali Expert Master. Nie widzę.
A, no mi się HP generalnie regeneruje, nie? To by się nie <laughs> regenerowało. Trzeba mieć takie itemy, że się regenerowało.
Pay to win.
No. A ja to dostałem za darmo, nie wiem za co. To jest to właśnie te pakiety, co ty odebrałeś tylko jedną rzecz.
Punkt kontrolny, dajcie mi respawn.
Dobra, dawaj, no. To teraz musisz kampić, nie? Tylko jeszcze w niego nie wszedłem. Nie chcę zginąć teraz. Ej, ale nie, to jest...
Kiedy ja się odrodzę, to
Nie wiem, muszę wejść w ten punkt kontrolny. Ale ta gra...
Ładuję już mi to.
No mnie też, bo tutaj jakby się nic nie dzieje oprócz tego, że ginę. I czemu jakie...
Dobra, trzeba zmienić.
Mogłeś cięcie się w sumie zrobić, nie? Tam zatrzymanie. No to się teraz to już chyba sens działa.
Dobra jest.
On tu chyba też musi przyjść. Ja pierdzielę.
Kto tam kurwa?
Ten drugi gracz też musi wejść.
Dobra jest.
Dobra, jesteś. Teraz uważaj na życie, bo ono się ci nie odnawia, nie?
Nice.
No. Nie, trzeba było na cicho, bez kitu, no. To pewnie było jakieś fajnie przygotowane. Co to było? Tam są.
Ja pierdolę.
Jakieś fajnie przygotowane, nie?
Kurwa, no.
A w sumie to masz przejebane, bo przejść całą grę bez stracenia życia. My nie mamy żadnego tego, co leczy, nie? Typa. Bo jeszcze są medycy i ci, co dają pancerz, nie?
No, no, no. Tak jak w tym filmie, kurwa. To oglądaliśmy.
A no, <laughs> bez kitu to się nazywało.
Jak nas jest nie czterech.
No, tam to już nie żyje. <laughs> Nie no.
No. Wiesz. Dobra, to trzeba za osłonach The Division.
Tak, jak dobra, teraz to się zaczęło rozkręcać, bo są jakieś osłony i w ogóle, a nie środek pola, nie?
Jak się kurwa skacze? Ślizga.
Na F. W biegu.
On nie działa.
Na F, F jak Riot.
Chyba, że to kurwa.
Ej, coś mocno bije.
No wiem, co to za guzik.
Ej, w ogóle mam wrażenie, że moja broń nic nie bije, nie? Jest takie lekkie.
Ja mam wrażenie, że oni jebią w dupę, nie?
Ja bym poczekał, aż ten teammate nasz coś zrobi.
Ja pierdolę, no kurwa, ta gra jest...
Dawaj spację, spację, spację.
Kurwa, no.
No. Bo to czas masz na to, że nie zdążysz, nie? Można nie zdążyć, wiesz, o co chodzi. Tego klikać. I ty już nie zdążyłeś i miałeś tryb oglądania.
Ja pierdolę, przecież oni mnie w dupę jebią, kurwa. Co to jest za damage?
Czemu są plecy w ogóle? Ej, my nie bijemy do swoich? Się nasi nas nie biją bardziej. Bo my ich w sumie nie bijemy i nas.
Mieliśmy to plecy, tak. Fuck.
Nie wiem, chyba lepiej było zagrać. Ta gra się chujowo zestarzała, nie? Tak szczerze.
Nie wiem, jak tam tryb player versus player, nie?
No ja grałem i też nie najlepiej, nie?
Nie mogę tam przeskoczyć. Pokaż, kurwa.
Co?
Dobra, to F działa, działa jakoś.
Ja sobie poczekam, aż zregeneruje się życie. No działa, po chuj to trudno.
Nie wiem, problem. Ale
Masz łatwiej, bo tu nie masz takiego problemu, że musisz czekać, aż ci się życie odnowi, nie? To by się kurwa nie odnowi. Można to wziąć jako plus. Nie, ja nie ogarniam celności tego kałacha, chyba go zmienia ten poprzedni, to ten co ty masz jakby, nie? Ty masz tamtego?
mam... Tam się git.
Dobra, 8 minuta, zobaczmy, ile jest do końca osób. Napiszcie ser.
<laughs>
No co?
Piszesz dzi.
Ammo masz mało.
Kurwa, nie mam HP praktycznie, no.
I życia. No to cały czas z jakimiś kamieniami. The Division dosłownie się przypomina, nie?
No ale kurwa...
Ja bym sobie zagrał w dwójkę, tak propos.
Ja nie wiem.
Na jakiejś fajnej cenie oczywiście, nie?
Nie mam jakiejś mega zajawki do...
Co?
Nie mam jakiejś mega zajawki do tej gry.
Ja ci powiem, że mi się fajnie grało po prostu z tą w kopie, nie? No.
I tyle o tej grze mogę powiedzieć. Aha. Dostałem jednego strzała od snajperki. W ogóle tam bronie pokazuje w prawym górnym rogu, nie? Kiedyś tak nie było, że oni mieli takie gnaty. Nawet nie wiem, czy kiedyś pokazywało w ogóle, jak oni mieli bronie, nie?
Mordo, kurwa, ty jesteś nieśmiertelny?
Ej, hitboxy, halo.
Mordo tam.
Nie, ej, masz tak w tej grze, że masz na kimś celownik i to nie trafia? Co? Fikus?
Co?
Masz tak w tej grze, że masz na kimś celownik i nie trafia, a ten...
No. No właśnie to tak.
Ja mam to samo, nie?
Ja zaraz biorę rolę snajpera, nie?
A da się zmienić klasę?
Kurwa, ile ty bijesz?
Ja bym, jak się da zmienić klasę, to ja bym wziął inżyniera, żebym sobie pancerz odnawiać przy tobie. Punkt kontrolny, odnowi nam życie to. I zapasy broni, ammo, wszystkie, nie? Jakieś lagi mam. Dziwne to było. <laughs> U mnie to dziwnie wygląda.
Ale każdy leży, jest dobrze.
No. A to jest odnowić powinno wszystko.
O, nice.
Gość na blisko już, kurde, no. Nie opłaca się z biodra w ogóle. Gości ma tarczę, nie?
Ja pierdolę.
Najda mu tam rzucę. Nie zabiłem. O kurde. Ej, bez kitu to nie ma damage ta broń. Ej.
Co jest grane?
Kurwa jest. Coś odleciało.
Nie wiem, kurwa mać, nie mogę się tam schować, bo jest jakaś beczka. No. Nikt ci nie pomoże. Kurwa, ile ja mam tych monet, jak nie wiem.
No bo nie mam medyka. Ja źle zrobiłem, że nie wziąłem medyka z postaci. Ale nie chciałem brać medyka, bo on ma shotguna. No wiesz, pierwszy mecz, nie?
Ja się nie znam na tych klasach.
No nie, po prostu medyk cię leczy i tyle, nie? Co trzeba zrobić? Ja to nie skakał. To nie zabiera życia?
Zajebisty głos jest tego gościa.
No. Powiem ci, ja się nie czuję jak w Warface'ie, nie? Ja się czuję w jakimś Tarkowie, nie? Nie wiem, czy znasz grę w ogóle.
O. Nawet gadaliśmy niedawno o tym.
Ale lagi, no fajnie. No lagi mam czasem. Gdzie
Zgiń!
czerwone światło mnie też wkurwia. Bo od czego ono jest? No.
Tu ma.
Serio?
Nie wiem.
Może ja. To by miało sens, bo to dużo bije, wiesz. Tylko że ja nie widzę, ile ty masz życia na przykład.
No ile on dostaje tego HP? 3 nade.
My coś mamy zrobić? Jakiś cel?
Trzeba się tam wjebać.
Albo wyjebać znowu.
Nie wiem, trudne i długie te misje. Bo też nas jest niby tylko trzech. Nie, ale trzeba medyka brać według mnie, nie? Na tę misję.
Nie wiem. Dobra. Okej. Okej.
Czy ja cię zabiję?
Tak.
Co?
Tak.
Jest Friendly Fire?
Najwidoczniej ja. Więc myślę, że...
Strzel mi w nogę. Dobra, idę.
No zgiń, kurwa, no.
Dobra, zaraz punkt kontrolny już na widoku. A no jest Friendly Fire. Dobra, ja pierdzielę.
Ja pierdolę, snajper, co mi hedzika zawalił, no.
Hedzik to ma taką animację, wiesz.
Ja nie wiem, ile mam tych monet, nie?
W prawym dolnym rogu masz.
A, no.
<laughs> Ile?
3 z 10.
30?
3 na 10. Położyłem. Dobra, zostawię w sensie.
Nie wiem, ja mam cyfrę po prostu, ja nie mam ileś na ileś. Co?
Serio?
No. Ja mam 38. Po prostu napisane. Uważaj na to, to są bossy. Takie. To jest coś nowego, też tego nie znam za bardzo. Powiem tak, nie bije, to napierdala, nie? Oj, ten nade nie wyszedł.
O, ma kurwa bazukę, czy mi się da?
Plus jest taki, że to bije granatami i tak średnio nas trafia, nie? Padł. Nie, nie. Nie wiem.
Dobra, widzowie, to no tyle, no.
Nie masz już?
Ja no mam, ale kurwa, no. Mi się one odnawiają, czy jakoś tak?
Nie wiem. Nie chyba, no. Mi się kończą po prostu, nie?
No, że po meczu na przykład one się odnowią.
No ze skrzynek ci się odnawiają, z Daily Gift na przykład.
Tak kurwa, przejdźmy. Kurwa.
Jeszcze raz ten set. Trzeba go znowu rozwalić i jakiegoś operatora, który nim steruje, wiesz, załatwić, nie? Ta gra kiedyś tak nie było, nie? Ten Nate mu nic nie zrobi. A mi wywalił granatnika w łeb, nie?
No nie wiem, czy go trafiłem.
Czemu enemy są w strojach Warface? Ej, nie kumam. Ej, nie kumam tego, nie? Bo wiesz...
Nasz teammate nam pomoże, kurwa!
Chyba nie, ale fabularnie to ten. My jesteśmy z Warface'a przebrani za Blackwood, nie? A enemy biegł w stroju Warface'a.
Dobra, teraz trzeba zabić tego typa i tym razem jego operatora dobić, ten co nim steruje, nie?
No, no, no.
O tu. Robię to, jak coś.
Co mnie zabiło?
O nie, nie przeżyję.
Pierdolę plecy, no.
Zrobiłem. Ci się nie zrespi. Chyba. Nie, jeszcze jeden. Nie gadaj, że jeszcze raz go chcę zabić.
Tak sygować się.
Idę, idę, idę. Użyłem. Aha.
No i Hugo Boss.
Super. No kurwa.
Ile ty bijesz? Ja pierdolę tą grę, kur... Co to jest? No kurwa,
Coś więcej. On się tepnął?
Ale...
Ej, on ci się tepnął też?
No. Czy on się tepł?
To był lag. To nie była moc żadna. To jestem prawie pewien, nie?
No też, kurwa, no co to było?
Jakiego studia jest ta gra? Kurwa. Jestem gdzieś w dupie. Spadłem z mapy jak coś.
Woda mnie strzela, tu jest.
I bez kitu spadłem z mapy. Zajebiście, nie? No, spadłem z mapy, nie? Po prostu.
Co się stało?
Co działa?
Znowu ty! No ja pierdolę, ty!
No jaki to ma sens? Jaki ma sens to?
9 z 10, kuźwa, tych gówien wziąłem już.
Ja kiedyś nie grałem w ogóle PvP, grałem tylko PvE, nie? Bo były fajne, ale teraz to jest żart.
No się tepaj 100 razy jeszcze. Nie, to trzeba na czas pewnie, ale...
Ale pytanie, czy on się psuje, bo właśnie, no to za mało, za wolno, nie? Czy dlatego, że my coś źle robimy?
To jest jakiś rdzeń, czy co to jest? Nie rozumiem tej gry, no.
Aha. Tam coś trzeba, tam jest jakiś strój.
To chyba jestem za głupi, no.
Coś jest. No i zamknęło się znowu, dobra, już wiem, o co chodzi. Ja pierdzielę.
Nie miałem już, kurwa, rzeczy do leczenia, no.
Weź zostań. Nie wiem. Don't pick. No też robi gówno z tą snajperką, powinien mieć jakiś fajny damage na niej.
Dobra, plecy zostałem.
No kurwa, bez kitu, ja pierdolę, zapomniałem, że to jest friendly, no.
Aha. Ja też, jak ja w ogóle dwie siatki zrobiłem, nie? To taki zdziwiony, wiesz, że ja też zrobiłem, nie? Dobra, to koniec, teraz to zły pomysł. Pytanie, czy jak to się wyłączy, to...
Balony.
Dobra. Teraz szybko to. Weź mnie, proszę. Plecy gdzieś. Teraz idę tam. I trzeba wziąć to. Ale jak? Dobra, mam.
O co z tym kurwa chodzi?
Co teraz?
No i kurwa dosyć one shota z tyłu, no. Ja pierdolę.
Tu jest za każdymi, tu są drzwi, nie? I je trzeba otwierać, najpierw go trzeba rozwalić. Wtedy trzeba odpalić tą konsolę.
Ja nie żyję już, no.
Aha.
<sighs>
Trzeba... Dobra, wyjebać to w ogóle to miejsce, nie? Ale ten, trzeba odpalić... Jak to się nazywa? Trzeba było odpalić, bo już tego nie robimy. Zabić go, odpalić tą konsolę, nie? Potem ciągnąć wajchę i wajcha się odpaliła, nie?
No.
Otworzyła drzwi i to są takie drzwi w pełno, nie? Za każdymi drzwiami nawet na piętrze, na tam, nie wiem, o tak te, nie? O. <laughs> Tak te, nie? To ten. To tam jest operator, trzeba go zabić, nie? I tak każde drzwi. A ile to jest tych drzwi? To jest boss fight na godziny, nie? I się nie opłaca. Ja bym zakończył w tym momencie i nie wiedział, co z tym zrobić. A już nie mam monet. Lol, lol. Niby mam 31, ale nie mogę ich użyć. Chyba jest maksymalnie 10 do życia.
No, coś takiego.
Na każdą grę. Słabo. A następny jak będę coś z tego grał, to tylko i wyłącznie z medykiem. I nie wiem.
Dobra, to jest GG.
No to jest GG, to nie ma sensu. Ja nie wiem. Elo elo i tyle, nie?
Elo.